Cześć perełki, dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku, w kolejnym przeglądzie nowości na półkach sklepowych. Dzisiaj ponownie zabieram Was do sklepu dealz. Ostatnio właśnie miałyśmy przyjemność oglądać, co jest ciekawego właśnie w asortymencie tego sklepu. Jeżeli jeszcze nie widziałyście poprzedniej części, to serdecznie Was zapraszam. Tutaj wyświetla Wam się link i właśnie będziecie mogły zobaczyć, co ciekawego znajduje się na półkach sklepowych w tym sklepie. Dzisiaj skupimy się na asortymencie świątecznym, ale pokażę Wam też niektóre właśnie rzeczy do domu, niektóre rzeczy do kuchni. Pokażę Wam też asortyment, jeżeli chodzi o słodycze i ogólnie o żywność, ponieważ tam naprawdę tego jest masa. Ja uwielbiam sklep dealz i szczerze żałuję, że nie ma go w moim mieście. Niemniej jak zawsze jestem w jakiejś innej miejscowości, gdzie właśnie ten sklep się znajduje, to zawsze tam właśnie idę zobaczyć, co jest ciekawego na półkach i praktycznie zawsze poczyniam również jakieś małe zakupy. Generalnie już kiedyś Wam o tym mówiłam, ale się powtórzę i wspomnę o tym ponownie. Nasz dealz to jest odpowiednik brytyjskiego sklepu Poundland, czyli tak zwanego funciaka. Tak więc jak widzicie, w Polsce również właśnie mamy tego typu sklep. Mam nadzieję, że ten przegląd Wam się spodoba, ale oczywiście, kochane, tradycyjnie nie zapominam o Was. Dzisiaj uzupełnimy sobie kolejne okienko kalendarza adwentowego dla moich widzów. Kochana, jeżeli chcesz wygrać dwadzieścia cztery pełnowymiarowe kosmetyki, to wystarczy, że jesteś moim subskrybentem. Jeżeli jeszcze nie kliknęłaś tego czerwonego przycisku, to koniecznie to zrób, aby być na bieżąco z każdym moim filmikiem. Ponadto pod każdym filmikiem z serii Vlogmas dwa tysiące dwadzieścia na moim kanale musisz zostawić łapkę w górę oraz komentarz, tak abym wiedziała, że jesteś zainteresowana wygraniem nagrody i że te filmiki Ci się podobają. Losowanie odbędzie się prawdopodobnie na moim Instagramie, myślę, że jakoś na początku stycznia, ponieważ wiadomo, muszę te wszystkie zgłoszenia zweryfikować, no i wtedy właśnie wylosujemy sobie zwyciężczynię właśnie tegorocznego Vlogmas. A co do dzisiejszego uzupełnienia kalendarza adwentowego, mam dla Was zestaw maseczek, tak abyście mogły się zrelaksować po tym całym świątecznym szale. Mam maseczkę od Eveline, która jest bardzo popularna i również bardzo ją lubię. Moja ulubiona maseczka od Lirene, tutaj macie akurat dwie aplikacje, oraz maseczka azjatycka, która mam nadzieję, że Wam się sprawdzi, więc to Wam, kochane, wrzucam do kolejnego okienka kalendarza adwentowego dla moich widzów. Tymczasem zapraszam Was serdecznie na kolejny przegląd do sklepu dealz. Chodźcie ze mną!
Kochane, koniecznie dajcie znać na dole w komentarzach, w jakiej kolorystyce w tym roku przystroiłyście swój dom. Jestem bardzo ciekawa, czy postawiłyście na klasykę, czy może na coś bardziej nowoczesnego.
Come and kiss me, baby. We don't need no mistletoe. Mm. We don't need no fireplace, but I keep you nice and warm. Hey. Are you down for some of these milk and cookies? Down for loving you, be my drummer boy. And I'm the only drum that you're gonna play. Uh, tis the season for some love giving. So I think you should give your love to me.
Baby, let me know, are you with it? Are you with it? Yeah, are you with it this Christmas? Baby, let me know. Are you with it? Are you with it? Yeah, are you with it this Christmas? We don't need no presents. We don't need the kitchen. We don't need them recipes. You know I'm tasty like a candy cane, a gingerbread, oh baby love. Yeah. Are you down for some of these milk and cookies? Down for loving you, be my drummer boy. I'm the only drum that you're gonna play. Uh, and 'tis the season for some love giving. So I think you should give your love to me. Baby, let me know, are you with it? Are you with it? Yeah, are you with it this Christmas? Baby, let me know. Are you with it? Are you with it? Yeah, are you with it this Christmas? Mm. And this Christmas will be a very special Christmas for me, yeah. And this Christmas will be a very special.
W sklepie dealz możecie znaleźć również kalendarz adwentowy dla psa za całe pięć złotych.
W Dealz znalazłam całkiem spory wybór świeczek. Zaintrygowały mnie one nie tylko ze względu na swoje zapachy, ale również ze względu na bardzo oryginalne opakowania. Szczególnie jestem ciekawa właśnie tych wersji zapachowych. Jeżeli już je testowałyście, to dajcie znać, co o nich sądzicie.
I, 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 of a white Christmas, Christmas, I, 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 of a white Christmas, just like the ones I used to know. I, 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 the white Christmas, Christmas, I, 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 of a white Christmas. With every Christmas card I write. Christmas.
Na temat tych kremów słyszałam naprawdę bardzo dużo pozytywnych opinii. Póki co ja zostanę przy moich kremach bez cukru od S F D.
A merry little Christmas now. And have yourself a merry little Christmas. Up, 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 up. We go, we go, we, we go, we go, we. Up, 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 up. We go, we go, we, we go, we go, we, we go, we go, we. It's a bit alive. Hey, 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 it's a bit alive. Hey, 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 have yourself a merry little Christmas now. And have yourself a merry little Christmas.
I to wszystko, kochane, jeżeli chodzi o dzisiejszy filmik. Koniecznie dajcie znać na dole w komentarzach, która z tych rzeczy spodobała Wam się najbardziej. Dajcie znać, czy właśnie macie ten sklep u siebie w mieście, czy lubicie go odwiedzać, czy widzicie go po raz pierwszy. Jestem bardzo ciekawa, jak to u Was wygląda. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i widzimy się już jutro w kolejnym filmie. Pa!
We go, we go, we, we go, we go, we, we go, we go, we. It's a bit alive.